Co by było, gdybyś otrzymał instrukcję, która pomogłaby Ci lepiej zrozumieć mechanizmy działające w Twoim umyśle? Wyobraź sobie, że poznasz narzędzia, które pomogą Ci budować produktywność bez wypalenia, budować lepsze relacje biznesowe i osobiste oraz skuteczniej realizować swoje cele. Witaj w podcaście Instrukcja obsługi człowieka. Nazywam się Joanna Węglarz, jestem psychologiem z wieloletnim doświadczeniem i przedsiębiorcą rozwijającym swój biznes. W tym podcaście łączę wiedzę naukową z psychologii z praktycznymi wskazówkami dla przedsiębiorców i menadżerów. Pomagam odkryć, jak skutecznie zarządzać energią mentalną, podejmować lepsze decyzje i tworzyć biznes, który będzie nie tylko zyskowny, ale i zgodny z Twoimi wartościami. Niezależnie od tego, czy jesteś przedsiębiorcą, menadżerem, czy dopiero planujesz swoją przedsiębiorczą drogę, znajdziesz tu wskazówki, które możesz od razu wprowadzić w życie. Instrukcja obsługi człowieka, bo zrozumienie siebie to najlepsza inwestycja w Twój biznes i życie. Czy wiesz, że możesz mieć ADHD i autyzm jednocześnie? Jeżeli Cię to nie szokuje, to jesteś chyba w mniejszości, ponieważ bardzo wiele osób zakłada, że te zaburzenia się wykluczają i bardzo długo tak zakładano. Co więcej, w obowiązującej w Polsce jeszcze do końca 2026 roku klasyfikacji medycznej ICD-10 nie można rozpoznać jednego i drugiego. Na szczęście w klasyfikacji amerykańskiej DSM-5 i w nowej, która już za rogiem niedługo wkroczy, klasyfikacji ICD-11, możemy rozpoznawać oba zaburzenia naraz. Natomiast ja nie chcę mówić o tym, czy można to rozpoznawać, czy nie można. Chcę powiedzieć o rzeczywistości bardzo wielu osób, które przez lata zastanawiały się, co się z nimi dzieje, dlaczego nie pasują do obrazu typowego ADHD lub spektrum autyzmu i czym jest AuDHD. Dodam jeszcze, że ten film nie jest stworzony po to, żeby namawiać kogoś na autodiagnozę. Jest filmem informacyjnym, natomiast jeżeli pewne rzeczy się gdzieś tam zapalą, jakieś lampki, to warto się udać na profesjonalną diagnozę. Zacznijmy sobie od tego, czym AuDHD jest. I na początek powiem, że AuDHD to nie jest żaden oficjalny termin medyczny. Czyli w klasyfikacjach medycznych nie występuje. Myślę, że niektórzy specjaliści nawet by się obrazili, że takiego terminu używam. Natomiast ja uważam, że ten termin świetnie definiuje współwystępowanie dwóch zaburzeń, jakimi są ADHD i spektrum autyzmu, ale pokazuje nam jeszcze jedną rzecz, że AuDHD to być może trochę inna jednostka, inny sposób funkcjonowania Inne oprogramowanie mózgu. Bo właśnie o oprogramowaniach mózgu chciałabym dzisiaj mówić. Bo oczywiście w klasyfikacjach medycznych ADHD, spektrum autyzmu traktujemy jako zaburzenia. Dlaczego? Ponieważ większość ludzi jest tak zwanymi neurotypowymi osobami, czyli nie ma spektrum autyzmu, nie ma ADHD i ogół, większość traktujemy jako punkt odniesienia, czyli jako normę. I te osoby, które się gdzieś tam poza <laughs> granicami normy znajdują, no musimy jakoś określić, no i w tych klasyfikacjach medycznych mówi się tutaj o zaburzeniach. Natomiast jeżeli nie jesteś lekarzem czy psychologiem diagnostą, to chcę, żebyś zaczęła myśleć o ADHD, spektrum autyzmu czy AuDHD jako o innym oprogramowaniu, innej wersji funkcjonowania mózgu. Tak jak mamy Androida, iOS-a czy nie wiem, Windowsa, to tak samo możemy mieć mózg neurotypowy, mózg ADHD-owy, mózg spektrowy i mózg AuDHD-owy. I to są tak naprawdę inne oprogramowania mózgu. Czym to AuDHD się charakteryzuje? Tym, że u takiej osoby występują naraz cechy spektrum autyzmu i cechy ADHD. I to, co się wiąże ze spektrum autyzmu, to będzie przede wszystkim taki problem w zakresie takiej interakcji, relacyjności, takiego, niektórzy mówią, emocjonalnego Wi-Fi, wyczuwania intencji, emocji drugiej osoby. Oczywiście to będzie na różnym stopniu u różnych osób. Jedne osoby będą w tym lepsze, drugie trochę gorsze. Natomiast osoby w spektrum raczej będą miały tutaj problem, raczej będzie im trudno się domyślić intencji, będą rozumieć pewne rzeczy dosłownie, będą być może, nie zawsze, ale być może mieć problem z kontaktem wzrokowym, z wchodzeniem w taką relację, w której jest wiele niedomówień, gdzieś tam różne rzeczy się dzieją między wierszami, więc ta kwestia relacyjna może być problematyczna, może być trudna, może być dla osoby w spektrum autyzmu bardzo stresująca, bo nie rozumie tych relacji, nie rozumie norm takich niepisanych, a norm niepisanych między ludźmi jest bardzo dużo. Możemy mieć też problem z komunikacją nadawczą, odbiorczą, werbalną, niewerbalną, z różnymi rodzajami komunikacji. Może być tak, że ktoś preferuje mówienie na dany temat, albo trudno mu zgadnąć, kiedy się odezwać, szczególnie przez telefon, albo nie dostosowuje komunikatu do odbiorcy. No i w spektrum autyzmu jeszcze mamy trzeci taki obszar problematyczny, to jest obszar związany ze stałością, powtarzalnością, zamiłowaniem do rutyny, do robienia pewnych rzeczy w określony sposób, powtarzalny, do porządku, do logiki, do tego, żeby rozumieć, po co pewne rzeczy się dzieją. I osoby w spektrum często nie chcą robić pewnych rzeczy, które wydają im się bez sensu, nielogiczne, niezrozumiałe. A przez to, że mają też trochę te problemy z dogadaniem się, czy ze zrozumieniem intencji drugiej osoby, no to trudno jest im przyjąć taką perspektywę, że trzeba coś zrobić po prostu, żeby komuś było miło, albo bo tak wypada, albo bo takie są zasady. Bo jeżeli nie widzą w tym głębokiego sensu, to może być im trudno. No i trochę niektórzy mówią Po drugiej stronie, z drugiej stronie monety mamy ADHD. ADHD, o którym już sporo tutaj mówiłam na tym kanale, ale krótko tylko przypomnę, że ADHD dotyczy po pierwsze zaburzeń uwagi, czyli problemów z podtrzymywaniem uwagi, z utrzymaniem uwagi na nudnych zadaniach i z taką przerzutną uwagą. W spektrum ona będzie taka bardziej pogłębiona i długoterminowa i taka osoba w spektrum autyzmu będzie się raczej długo skupiać na jednym temacie, osoba z ADHD będzie przeskakiwać. Będziemy mieć problem z nadruchliwością, że będzie taka nadruchliwość, czyli poruszanie się albo takie poważne poruszanie się, chodzenie, wskakanie, cały czas bycie w ruchu, albo takie drobne ruchy różne, nie wiem, poprawianie włosów, drapanie się, obgryzanie paznokci, no różnych rzeczy, robienie, gestykulowanie, ale może być też nadruchliwość w głowie, w której w ogóle nie widać. I taka osoba z nadruchliwością wewnętrzną może słyszeć, w ogóle nie wyglądasz, jakbyś miała ADHD. No i mamy jeszcze impulsywność, czyli tendencję do działania pod wpływem impulsu, ulegania emocjom, robienia pewnych rzeczy po prostu zanim się pomyśli, zanim się przeanalizuje skutki. No i bardzo długo zakładano, że to są zaburzenia w jakiś sposób antagonistyczne, przeciwstawne, czyli jedno to jest taki spokój, rutyna, powtarzalność, trochę bycie w swoim świecie, co wiemy, że jest nieprawdą, izolowanie się, jakby dziś czytałam jedną książkę, w której nadal się takie teksty pojawiały, tak? Nadal jest wiele mitów i zakłada się, że te osoby może w spektrum nie potrzebują ludzi, to jest bzdura, potrzebują ludzi, tylko czasami nie wyczuwają pewnych niuansów społecznych. No i przeciwieństwo, tak, jak to by się mogło wydawać, ADHD, szaleństwo, chaos, bałagan, dużo pomysłów, takie niezatrzymanie, brak umiaru, zamieszanie. No i jakiś czas temu okazało się, że w około 50% przypadków te zaburzenia współwystępują. W przypadku spektrum autyzmu nawet te statystyki są trochę większe, bo mówi się, że od 40 do 60 osób w spektrum autyzmu może mieć ADHD, a przynajmniej cechy ADHD. A między 30 a 50 osób z ADHD może mieć cechy spektrum. Dla łatwiejszego zapamiętania ja zawsze mówię, że to jest około 50%, no bo nie będziemy przecież jakiś przeprowadzać wielkich statystyk, bardziej chodzi o to, żebyśmy sobie to wyobrazili, a jak podam konkretną liczbę, to mózgowi łatwiej sobie wyobrazić, czyli co druga osoba w spektrum będzie miała ADHD i co druga osoba z ADHD będzie miała spektrum, albo przynajmniej cechy spektrum, cechy ADHD. I czasem może tak być, że ktoś tak zwany wysoko funkcjonujący, czyli inteligentny, dopasowujący się, taki potrzebujący ukrywać pewne cechy albo nauczony maskowania, może nawet nie mieć diagnozy tej pierwszej, czyli nie mieć diagnozy ADHD czy spektrum autyzmu, a co dopiero AuDHD, czyli tego drugiego elementu współwystępującego. I to jest bardzo duży problem, bo bardzo wiele osób albo ma tylko pół diagnozy, albo nie ma jej wcale. I bardzo krótko chciałam jeszcze powiedzieć o takich trzech fenotypach AuDHD. Pierwszy fenotyp to jest taki, kiedy mamy na pierwszym obrazie spektrum autyzmu. I to jest osoba, która być może jest zdiagnozowana już jako dziecko, jest taka często wycofana, ma problem w relacjach, czasami ma problem w kontakcie wzrokowym, który jest o tyle często charakterystyczny, że jest taki dość zauważalny dla innych. Czyli taka osoba, no widać, że ma problem w zakresie tej interakcji, że z tą komunikacją też gdzieś tam ma różne trudności, że się komunikuje tylko w niektórych sytuacjach, że ma problem ze small talkiem, że ma problem z takimi rozmowami bez sensu, że jakby potrzebuje logiki w konwersacji, że lubi na swoje tematy rozmawiać, a tak o innych rzeczach no potrafi, jest w stanie, ale jego to męczy. No i ma potrzebę rutyny, powtarzalności, lubi pewne rzeczy robić w określony sposób, ma być może jakieś swoje wąskie zainteresowanie, jakieś tematy, które jego pasjonują. One mogą być związane z pracą. Jak ktoś ma takie tematy związane z pracą i na przykład interesuje się sztuczną inteligencją albo marketingiem, albo programowaniem, no to super, to świetnie, ponieważ może wielką firmę na tym zbudować. I historycznie mówi się, że osoby w spektrum były potrzebne w różnych społeczeństwach dawno, dawno temu, kiedy trzeba było coś obmyślić, kiedy trzeba było coś przeanalizować, kiedy trzeba było bardzo, bardzo wejść w głąb w temat. Natomiast taka osoba w spektrum może mieć czasami problem z koncentracją. I to jest często taka cecha, która się pojawia i nie pasuje do tego obrazu, bo jednak się trochę rozprasza. Często te zaburzenia z koncentracją w AuDHD ujawniają się w wieku nastoletnim, czyli jak ktoś jeszcze sobie chodzi do podstawówki, to jest po prostu taki spokojny, lubi spokojne zabawy. No ale potem nagle się okazuje, że on się tak trochę nie skupia. I ta jego ruchliwość jest też taka, no trochę go nosi, ciągle chodzi, ciągle się porusza. I to też nie pasuje do typowego obrazu spektrum autyzmu, bo przy spektrum autyzmu mamy pewne takie zachowania ruchowe, ale one nie wyglądają jak w ADHD. No tutaj jest tak, że kogoś to jednak nosi, że on sobie jednak chodzi, że jak rozmawia przez telefon, to łazi. Albo że jednak jak zacznie mówić, to mówi dużo i przeskakuje z tematu na temat. No ale przecież ma spektrum autyzmu, więc traktujmy tę osobę jak spektrum autyzmu. I to jest tak zwany fenotyp ASD Dominate, czyli z dominującym rysem spektrum autyzmu, ASD, Autism Spectrum Disorder, i w tle mamy ADHD. Mamy pełnoobjawowe ADHD, ale ono jest jakby ukryte. Na pierwszy obraz wychodzi nam spektrum autyzmu. Jeżeli taka osoba wie, że ma spektrum autyzmu i świat rozumie, że ma spektrum autyzmu, ona sama siebie rozumie i jeszcze ma jakieś oddziaływania, które pomagają jej, jemu lepiej funkcjonować, no to już jest pół biedy. Natomiast jeżeli nie rozumie, że ma ADHD, to może być karana, karany za swoje ADHD. A czemu ty się tak nie skupiasz? A przestań się tak ruszać, a nie chodź tak. No już ile można tak po prostu na ciebie patrzeć, tak? Jak ty się tak zachowujesz? No przestań. No czemu ty się tak zachowujesz? Co ty wyprawiasz? No i to jest jedna, tak? Jeden fenotyp. Może być też taki fenotyp, który jest trochę przeciwny, czyli mamy osobę, która jest w ruchu, jest chaotyczna, dużo mówi, robi bałagan, Jest impulsywna, w ogóle jest od dziecka taka donośna, hałaśliwa, bawi się hałaśliwie, niespokojna, słabo śpi, ma problem z przechodzeniem z jednego stanu w drugi, nie lubi takich, no nie lubi się budzić, nie lubi zasypiać, nie lubi zaczynać pewnych rzeczy, nie lubi ich kończyć. Wszędzie jej pełno. I teoretycznie potrzebuje ludzi, teoretycznie lgnie do nich, chce, żeby coś się działo, potrzebuje bodźców, ale tymi bodźcami się czasem przestymulowuje. Ale jednak w swoim pokoju ma porządek, ale ma potrzebę rutyny. I trochę jednak nie do końca rozumie ludzi, nie wyczuwa pewnych niuansów. Męczy się kontaktami z innymi ludźmi. I jest coś, co nie pasuje do typowego wzorca ADHD. I jeżeli u takiej osoby nie rozpoznamy tego spektrum autyzmu, które jest w tle tego ADHD, to taka osoba nie otrzyma bardzo potrzebnej terapii, nie otrzyma zrozumienia, będzie traktowana jako, nie wiem, jakiś taki ekscentryczny, trochę może dziwak, który no po prostu nie chce zauważać pewnych sygnałów społecznych, nie chce się dostosowywać do ludzi i celowo się dziwnie zachowuje. I to jest fenotyp tak zwany ADHD dominate, czyli gdzie na pierwszym planie mamy ADHD. No i mamy jeszcze fenotyp, który mnie najbardziej ciekawi i też uważam, że jest najtrudniej mieć ten fenotyp, to jest taki mixed fenotyp, zmiksowany, kiedy mamy jakby równe współwystępowanie dwóch zaburzeń, które są trochę przeciwstawne. One są trochę przeciwstawne i tylko to nie jest tak, że one nie mogą współwystępować. One mogą współwystępować, natomiast trochę nie w jednym czasie. I kiedy mamy tę wersję zmiksowaną, to tak naprawdę mamy taką fazowość i mamy tak, że pewnego dnia widać bardziej ADHD, a drugiego dnia widać bardziej spektrum autyzmu. I mamy te objawy pomieszane, mamy skrajności, mamy tendencję do nadruchliwości i szybkie przestymulowywanie się, mamy silną potrzebę rutyny, ale też potrzebę wprowadzania chaosu w swojej rutynie. Mamy potrzebę bycia wśród ludzi i dostymulowania się relacjami z ludźmi, która wynika z ADHD, ale też męczenie się relacjami z ludźmi. I zdarzyło mi się wielokrotnie rozmawiać z dzieciakami, które mają właśnie ten fenotyp AuDHD i z ich rodzicami. I jeżeli ktoś ma szczęście i trafi na dobrą diagnozę i ktoś zobaczy ten pełen wachlarz cech i połączy to w całość, no to rozpozna taki rodzaj AuDHD, a jeżeli nie, to mimo że tutaj te jakby zaburzenia są dwa naraz i one są jakby współwystępujące, bardzo wiele dzieciaków czy dorosłych ludzi nie ma żadnej diagnozy, bo nie pasuje ten obraz do tak naprawdę żadnego zaburzenia, nie pasuje ani do ADHD, ani do spektrum autyzmu. Jakby wydaje się, że to jest coś innego. No bo to jest oczywiście, że jest coś innego, tylko że to jest coś, co się nazywa AuDHD i jest współwystępowaniem. I w związku z tym Takie osoby często w ogóle nie mają żadnej pomocy, w ogóle nie mają żadnego zrozumienia, oczekuje się od nich dostosowania się do świata, którego nie rozumieją, oczekuje się pracy nad sobą, skupienia, ogarnięcia się, dopasowania, a takie osoby mają bardzo duży problem ze zrozumieniem siebie, świata, poukładaniem tego, co się dzieje w głowie i często trafiają do gabinetu psychiatry, psychologa, ale z rozwiniętą depresją albo zaburzeniami lękowymi, bo sobie nie radzą ze światem i nie rozumieją, co z nimi jest nie tak. I mi się zdarzało słyszeć o wielu historiach, gdzie ktoś był u kilku specjalistów i psychiatra czy psycholog mówili, no ale tak nie wygląda ADHD, ale tak nie wygląda spektrum, no to w ogóle nie pasuje, to jest jakieś inne zaburzenie, to jest może jakaś choroba genetyczna, może w ogóle jakieś, nie wiem, no zaburzenie psychiatryczne, nie wiadomo co to jest. I jeszcze raz to powiem. Około połowa osób w spektrum autyzmu ma dodatkowo ADHD i około połowa osób z ADHD ma dodatkowo spektrum autyzmu. Czyli jeżeli znasz kogoś, kto ma ADHD lub spektrum autyzmu, to jest 50% szans, że ma przynajmniej cechy drugiego zaburzenia, a może mieć nawet pełnoobjawowe, ukryte lub naprzemiennie występujące drugie zaburzenie.
A teraz krótka przerwa na autopromocję. Jeżeli podoba Ci się ten odcinek i w ogóle to, co robię, to zachęcam Cię do zasubskrybowania kanału albo co najmniej zostawienia łapki w górę. Możesz też podzielić się tym, co sobie myślisz w komentarzu. Będzie mi bardzo miło to przeczytać. Wasza aktywność bardzo mnie motywuje do dalszego działania.
I teraz jakie są objawy i jakie są cechy tego AuDHD? Po pierwsze mamy problemy trochę z dwóch światów, tak? Ja słyszałam takie określenie, że to są dwa mózgi w jednym ciele, dwa światy w jednym świecie, tak? Z jednej strony mamy taką przylepną uwagę, która się skupia na jakimś temacie ze spektrum autyzmu, z drugiej strony mamy taką przerzutność uwagi. I opowiadał mi jeden człowiek, że on ma tak, że na przykład długi czas nie sprząta w domu, ale kiedy zacznie sprzątać, to sprząta bardzo, bardzo dokładnie i mówi, że kiedyś chciał posprzątać w swojej szafie ubraniowej i nie dość, że wyciągnął wszystkie stamtąd ubrania i je poukładał, co jest jakby okej, tak, no można powiedzieć, że tak się sprząta szafy ubraniowe, to on jeszcze stwierdził, że ta szafa jest źle skręcona, więc jeszcze ją zaczął dokręcać. Potem jeszcze stwierdził, że trzeba ją podmalować, bo coś tam, jakieś odpryski były i mówi, że tak naprawdę układanie w szafie skończyło się jakimś w ogóle remontem tej szafy i zajęło mu to tydzień, ponieważ nie umiał sobie powiedzieć stop, bo jakby albo długo nie sprzątał i omijał bałagan, który się wysypywał z tej szafy, ale jak już zaczął sprzątać, to nie umiał sobie powiedzieć stop. AuDHD będziemy mieli także problemy związane z impulsywnością, które są z ADHD, z tego kawałka ADHD. One będą bardziej lub mniej nasilone, zależnie od tego, który fenotyp będziemy mieli. I ta impulsywność będzie prowadziła do takiego dostymulowywania się, potrzeby dostarczania sobie bodźców, robienia pewnych rzeczy pod wpływem impulsu, podążanie za własnymi impulsami. Natomiast kawałek
spektrum będzie powodował, że będziemy się tym bardzo przestymulowywać. Czyli będziemy mieli pomysły, a potem w trakcie tych pomysłów będziemy padali. Będziemy chcieli coś zrobić, a potem nie będziemy mieli siły, żeby to dokończyć. I samo ADHD daje tendencję do prokrastynacji, do słomianego zapału, natomiast przy AuDHD może być tego jeszcze więcej. I to może być jeszcze bardziej trudne, problematyczne, jeżeli się nie nauczymy tym zarządzać. Nie nauczymy się rozpoznawać pewnych sygnałów z ciała, nie nauczymy się czytać tego, co się dzieje, ponieważ akurat czytanie sygnałów z ciała, rozumienie, zatrzymywanie się na tym, co ja czuję, czy jestem głodna, czy jestem zmęczona, czy jestem przestymulowana, będzie wadliwe w każdym z tych neuroatypowych oprogramowań, czyli i w spektrum autyzmu mamy problem z tak zwaną interocepcją, czuciem takim wewnętrznym. W ADHD to mamy też i w AuDHD również to mamy, czyli możemy mieć tendencję do przebodźcowywania się i nie wiedzieć kiedy, i to na nas może źle działać. Ta nadruchliwość może być z jednej strony wywoływana ADHD, z drugiej strony może być w jakiś sposób męcząca dla tego kawałka związanego ze spektrum autyzmu. Czyli mamy dużo konfliktów wewnętrznych, mamy dwa takie kawałki, dwa mózgi, które trochę działają przeciwstawnie. I czasem jest tak, że będzie wychodził na jaw, będzie grał pierwsze skrzypce ten kawałek spektrowy, czasem ten ADHD-owy. I będzie bardzo ważne, żeby odkryć tę taką fazowość, czyli żeby zauważyć, od czego to zależy. Kiedy jestem zmęczona, zmęczony, to co we mnie wygrywa? Najczęściej wtedy będzie się pojawiał ten fragment związany z ADHD, ale czasami może tak być, że przy skrajnym zmęczeniu wygra trochę autyzm, który będzie nas odłączał. Kiedy jestem głodna, głodny, kiedy mam nowe pomysły, kiedy mam dużo energii, co wygrywa we mnie, tak? Od czego to zależy? I są pewne takie ogólne obserwacje i tendencje, natomiast jest trochę badań. Jest kilka książek pisanych z perspektywy osób z AuDHD, ale to jest jeszcze duża lekcja do odrobienia dla specjalistów, którzy muszą zacząć analizować, którzy muszą się zacząć zastanawiać, jak AuDHD wygląda, jak działa, jak u konkretnych osób to funkcjonuje i z czym to się wiąże i jak w związku z tym wygląda ta fazowość. Bo mamy problemy z kawałka spektrum, mamy problemy z AuDHD, mamy konflikty wewnętrzne, mamy zmienność. No i mamy kilka rzeczy, które będą najprawdopodobniej działać wadliwie. Powiedziałam już o tej interocepcji, czyli tym czuciu wewnętrznym i w ogóle sensoryce. Sensoryka będzie tutaj najprawdopodobniej w 90%, tak mówią badania, nawet w 90%, czyli u większości osób będą jakieś trudności sensoryczne, one będą stałe lub zmienne. Jakby u osób z czystym spektrum autyzmu one są raczej stałe, u osób z ADHD one są często zmienne, czyli czasem mi jakieś bodźce przeszkadzają hałas, ale czasem jak jestem w dobrym stanie, to mi ten hałas tak bardzo nie przeszkadza i pójdę na koncert i będę sobie słuchać tej muzyki, bo jestem akurat wyregulowana. W spektrum autyzmu raczej, jeżeli mam nadwrażliwość słuchową, to zawsze ją będę miała. Natomiast AuDHD jak jest?
To zależy, to trochę zależy, który kawałek wygrywa. Natomiast jakieś problemy sensoryczne z dużym prawdopodobieństwem będą. Będą też z dużym prawdopodobieństwem problemy z taką w ogóle regulacją podstawowych takich cykli biologicznych, czyli ze snem, często z jedzeniem jakieś trudności, jakieś problemy, jakieś nadwrażliwości, jakieś tutaj różne takie zmagania się w tym obszarze, czasem problem z jedzeniem jakichś rzeczy, czasem zbyt szybkie pochłanianie jedzenia, czasem problem z regulacją głodu, z powstrzymywaniem się od pewnych rzeczy, z preferencją jakichś smaków, czyli jakieś tutaj takie trudności w tym obszarze, większe wyzwania. No i z takich jeszcze psychologicznych aspektów będą deficyty tak zwanych funkcji wykonawczych. O funkcjach wykonawczych ja już też trochę na tym kanale mówiłam, no ale jeszcze przypomnę, funkcje wykonawcze to jest taki dyrektor zarządzający naszego mózgu. To są takie funkcje, które decydują, jak w ogóle my wydatkujemy naszą energię mózgową, na czym się skupiamy, jak przeszukujemy naszą pamięć, jak zarządzamy naszą uwagą i co robimy jakby z naszymi procesami myślowymi. Bardzo, bardzo ważne, dojrzewają u standardowej osoby, neurotypowej osoby do 25 roku życia, więc całkiem długo. U osób neuroatypowych może być tak, że one będą niedojrzałe dłużej albo mogą być pewne deficyty w tym zakresie. I prowadzi to do tego, że mamy problem na przykład z przełączaniem się z jednego procesu na drugi. Albo się za szybko przełączamy i wszystko nas rozprasza, albo się za wolno przełączamy i mamy problem, żeby wejść w zadanie, żeby zacząć coś robić, żeby skończyć coś robić. Potrafimy przestać, jakby musimy pewne rzeczy zrobić ileś razy i to idzie już w kierunku takiej nerwicy natręctw i czasami jest rozpoznawane tutaj kolejne zaburzenie, nerwica natręctw, natomiast patrząc, ile osób coś takiego ma, ja się zastanawiam, czy to nie jest też w jakimś szerokim obrazie tej neuroatypowości, czy to nie jest pewna cecha, która u niektórych ludzi się bardziej utrwala, a u innych się mniej utrwala. Więc taki problem z przełączaniem się będzie tutaj występował, ale może być też problem z planowaniem, z organizacją, z zarządzaniem. W spektrum to będzie takie zbyt drobiazgowe skupianie się na szczegółach i problem z rozpoczęciem pewnych rzeczy, bo osoba w spektrum może tak dużo sobie wyobrazić różnych scenariuszy, że te scenariusze ją sparaliżują i będzie mieć taki właśnie paraliż decyzyjny, bo będzie się bardzo bała, że nie jest w stanie skontrolować wszystkich rzeczy. Kiedyś czytałam w takich badaniach, że kiedy osoby w spektrum autyzmu mają dzieci, to bardzo jest im trudno zadecydować, jaką decyzję oddać dziecku, a jaką podjąć za dziecko. I jeżeli na przykład trzylatek mówi, że nie chce założyć kurtki na mróz, to taki rodzic nie wie, czy może pozwolić trzylatkowi decydować, czy nie.
Rodzic neurotypowy nie ma takich dylematów, jakby doskonale wie, czy trzylatek jest gotowy, żeby podejmować taką decyzję. Wyjaśnię tutaj, nie jest gotowy, tak? Natomiast dla rodzica w spektrum autyzmu badania mówią, nie musi to być oczywiste. Czyli ten człowiek próbuje wszystko kontrolować, natomiast trochę brakuje mu jakby takiej pamięci operacyjnej w mózgu, nie do końca pamięć operacyjna, bo to co innego się nazywa, ale takiej pamięci, jakbyśmy sobie wyobrazili w komputerze, takich zasobów poznawczych do tego, żeby wszystko na tej szachownicy życia ogarniać. W ADHD w ogóle brakuje tych zasobów, w związku z tym osoba z ADHD często podejmuje decyzje przypadkowo, nie czyta umów, nadmiernie wierzy ludziom, jest nadmiernie taka podążająca za pomysłami. Jak mi powiedziała kiedyś jedna dziewczyna, że moje życie to jest takie pasmo różnych zbiegów okoliczności i przypadków. Mieszkam tutaj, bo akurat ktoś mi to zaproponował. Pracuję tam, bo akurat zauważyłam takie ogłoszenie. Ja rzadko kiedy podejmowałam takie decyzje, które były świadome i przemyślane. I trochę już mnie to męczy, że moim życiem kierują różne przypadki. Bo to nie ja kieruję tylko przypadki, nie? I to jest takie właśnie ADHD-owe. Natomiast kiedy to się spotyka, to mamy albo taką zmienność, czyli albo idę w nadmierną sztywność, albo potem odpuszczam i przeskakuję, albo jeszcze więcej tej paniki, tak? Bo ta część ze spektrum autyzmu próbuje kontrolować i porządkować, a ADHD wprowadza chaos, czyli jeszcze trudniej, jeszcze więcej wrzuca danych, jeszcze więcej pomysłów i w związku z tym mogą się pojawiać, nie wiem, zaburzenia lękowe, depresja, takie poczucie, że nie wiem, co mam zrobić, utknięcia w jakimś punkcie, zastanawiania się, prokrastynowania, bo ja mam mega dużo pomysłów, mam po prostu natłok myśli, a z drugiej strony jest we mnie taka część, która mówi, poradzę sobie, trzeba wszystko sprawdzić i tak dalej. I albo popadam ze skrajności w skrajność, albo sama się nakręcam i w związku z tym jakby nasilają się u mnie różne trudności, paniki, przekonania, że coś będzie złego, właśnie zaburzenia takie obsesyjno-kompulsywne i różne takie rzeczy, które będą mnie blokować. I dlatego badania mówią, że współwystępowanie autyzmu i ADHD może zwiększać prawdopodobieństwo zaburzeń psychicznych. Ale uwaga, niezdiagnozowane, niezaopiekowane, niezauważone. Jeżeli ktoś jest zostawiony sam sobie i mu się mówi, wszystko z tobą okej, tylko po prostu się nie starasz, musisz bardziej po prostu, no nie wiem, się ogarnąć i przestać zapominać, przestać, nie wiem, ignorować ludzi i po prostu przestać być sobą, tylko po prostu zacząć się zachowywać normalnie, a ta osoba nie ma pojęcia, co to znaczy normalnie, no to w niej będzie narastała frustracja, problem, tym bardziej, że właśnie osoba, szczególnie z tym zmiksowanym, tak, tym fenotypem, kiedy są dwa zaburzenia na tym samym poziomie, pełne współwystępowanie jakby nie pasuje do żadnej kategorii, bo ta osoba, u której głównie widać ADHD, będzie pasowała do tej kategorii ADHD. Ona będzie miała pewne inne cechy, które będą utrudniały jej życie i będzie jej trudniej niż osobie z czystym ADHD.
bo no trochę nie będzie pasowała do świata ADHD-owego. Osobie, która jest tylko w spektrum, czystym spektrum, no też pewne rzeczy będą pasowały do takiej osoby, która jest w spektrum i ma cechy ADHD, ale ta osoba z cechami ADHD w tle spektrum, no będzie jednak trochę pasowała do tych ludzi i będzie się trochę w stanie z nimi bardziej dogadać i będzie jakby w stanie też zastosować pewne wskazówki, które pasują do osób w spektrum. I może dostanie jakieś wsparcie nauczyciela współorganizującego, może pójdzie na jakąś terapię i trochę ktoś będzie wiedział, jak się tą osobą opiekować, jeżeli rozpozna główny rys spektrum. Natomiast jeżeli mamy te dwa zaburzenia naraz, to jest najtrudniej. I dlatego osoby, które mają takie AuDHD, kiedy są <laughs> dwa zaburzenia pełnoobjawowe, będą najbardziej narażone na różne trudności, wyzwania, będą często ponosiły największe koszty, bo mimo że ich trudności są bardzo duże, to ta fazowość, naprzemienność, zmienność i te dwie twarze i trochę zależnie od tego, w jakim momencie tę osobę spotkamy, w jakim dniu ta osoba trafi na diagnozę, w jakim momencie życia będzie, to będziemy widzieć jedno albo drugie. I dlatego tak ważne jest, żeby to rozumieć i żeby mieć świadomość, że AuDHD istnieje, że spektrum autyzmu i ADHD mogą ze sobą współwystępować i że się dzieje to dużo częściej niż może się nam wydawać. Jeżeli ten temat wydaje Ci się interesujący i może rozpoznajesz siebie w tym obrazie, to mam dla Ciebie ogromną prośbę. Wejdź na moją stronę joannawęglarz.pl i odezwij się do mnie przez formularz kontaktowy, ponieważ jestem w trakcie pisania książki na temat AuDHD i bardzo chętnie porozmawiam z osobami, które żyją z AuDHD i chciałyby mi udzielić takiego wywiadu, żebym lepiej mogła je zrozumieć i lepiej mogła opisać ten problem w mojej książce. Tyle ode mnie. Nie musisz się ze mną kontaktować przez formularz, możesz też skontaktować się w komentarzu pod odcinkiem. Będę Ci bardzo wdzięczna za łapkę w górę czy komentarz i daj znać, czy takie treści Ci się podobają, czy chcesz wiedzieć więcej o AuDHD, czy jakieś tematy związane z AuDHD wydają Ci się interesujące, to w odpowiedzi na to chętnie nagram odcinek na ten temat.